Nazywam się Marta Małecka i zapraszam Cię bardzo serdecznie do wysłuchania serii podcastów I tak wygląda życie.
Bardzo często w polskich realiach kobiety słyszą, że się do czegoś nie nadają, że są za głupie, że nigdy się przecież tego nie nauczą, tak? Albo kochanie, daj spokój, przecież to jest za wysokie progi dla ciebie.
Albo co się będziesz wygłupiać? Ośmieszysz się.
O, śmieszysz się, albo naprawdę, czy warto, żeby twoja rodzina cierpiała, prawda, bo ty chcesz się rozwijać tak, zawodowo, jakby te dzieci nie miały ojca.
A co z dziećmi?
To jest też świetne, taki przykład wam podam. Jak dziecko zostaje w przedszkolu po godzinach, to zawsze te opiekunki pytają się, gdzie jest matka tego dziecka. Nikt się nie pyta, gdzie jest jego ojciec, prawda? Bo ojciec przecież zarabia, więc wiadomo, że nie będzie odbierał malucha. Nieskromnie powiem, że miałam takie kilka lat w moim życiu, że byłam nieomylna.
<laughs>
Zawsze, tak. Ja wszystko wiedziałam najlepiej.
Duży ciężar wiedzieć wszystko najlepiej.
Bardzo. Był ogromny ciężar, który nosiłam, ale powoli zaczęłam sobie uświadamiać, że jednak ja też się mylę. Czasem popełniam błędy, czasem częściej niż tylko czasem. I to mnie niesamowicie oswobodziło. I teraz daję sobie prawo do pomyłek. I myślę, że nawet często popełniam błędy, ale zdaję sobie z tego sprawę. Balans zawsze jest najważniejszy. Żebym nie wiem, jak się starała, tak, iść w jedną albo w drugą stronę, to jednak na końcu każdej drogi uświadamiasz sobie, że ten konstans, tak, ta równość, że to jest po prostu najlepsze i wtedy poświęcasz czas sobie i szczęście jakoś w dziwny sposób się po prostu ukazuje.
Ja mam wrażenie, że jeżeli chodzi o tą równość tych obszarów, o której mówisz, że w moim życiu to trochę funkcjonuje w falach. I ja o tym mówię od lat moim bliskim i sobie też to tłumaczę, że są fale, są lata, kiedy wysiłek zawodowy jest bardzo duży, albo nie wiem, budowałam dom swój i jakby ten wysiłek finansowy, zawodowy, organizacyjny był gigantyczny. A były lata, kiedy moje życie, chciałam powiedzieć erotyczne, <laughs> towarzyskie, <laughs> kiedy moje życie towarzyskie miało się doskonale, kiedy wiedziałam, gdzie są fajne imprezy w tygodniu, gdzie się jeździ na rolkach nocami, a gdzie można potupać nóżką w Sopocie. I że po prostu to są takie fale, że też chciałam, żebyśmy sobie przegadały o tym, czy ty naprawdę wierzysz w to, że można być w równowadze i w balansie pomiędzy sobą, swoimi bliskimi, życiem zawodowym, finansami, zdrowiem, dbaniem o siebie. Czy naprawdę wierzysz, że wiesz, jak sobie rozpiszesz te punkty, to będzie takie ładne koło zawsze?
No jakbym posłuchała na przykład mojego wspaniałego, szanownego małżonka, który jest artystą, to bym ci powiedziała, że tak. <laughs> Paweł jest zen, tak?
Mm.
Ale jak zaczniesz kopać głębiej, no to ktoś musi te rachunki płacić, ktoś musi planować, pamiętać o wizytach, szczepieniach i to nie jest takie proste i to koło, no jednak tam się gdzieś rozjeżdża, tak?
Mhm. I to jest okej.
Myślę, że to jest okej.
Z jednej strony ja nazwałam to falami, że są lata, kiedy fala zawodowa jest wysoka, a są lata, kiedy fala emocjonalno-osobista jest wysoka.
Ale rzeczywiście, ja jak sobie robię taki rachunek sumienia, tak, to uważam, że teraz jestem na wspaniałym momencie, dlatego że ja już tak wiele rzeczy zrobiłam poprzez szukanie i sensu życia, tak, i wspaniałego męża, bo miałam takie kilka lat, że po prostu uparłam się, bo wszyscy mi mówili,
Ale to się nazywało szukanie wspaniałego męża?
no ogólnie męża, tak, dlatego że wszystkie sygnały od rodziny i znajomych ewidentnie były nastawione, że ja przecież muszę mieć męża, bo bez męża to jestem jakaś wybrakowana.
A. <laughs>
I ja bardzo długo tego męża szukałam. I to też mi bardzo wiele oczywiście dało teraz, bo poznałam tak szerokie spektrum zachowań międzyludzkich, że wykorzystuję to teraz w biznesie. Tyle, ile ja się nauczyłam.
Recykling pełną parą.
Kurde, to randkowanie to mi dało taki kurs biznesowy, że naprawdę, <laughs> naprawdę.
Naprawdę? Dobre. <laughs> Biznesowy.
Biznesowy, tak, zdecydowanie.
Okej.
Szkoda, że ja w ogóle nie zapisywałam tych wszystkich rozmów, bo też to jest genialny materiał merytoryczny, który nam mówi, jak powinnaś na siebie patrzeć, na swoje ciało i ogólnie na siebie. Co dla siebie znaczysz, co reprezentujesz i jaką wartość dla siebie przedstawiasz. Ja bardzo wiele się nauczyłam wtedy.
Kasiu, żyjemy w takich czasach, w których słowem, które się przewija bardzo często, jest sukces. Kobiety sukcesu, ludzie sukcesu, emanacja sukcesu. Często mi się pokazuje taki feed, że są kobiety sukcesu, które są w biznes klasie, latają, w Bristolu chodzą do spa i na siłownię, w Warszawie mają w pięknych miejscach lunche, brunche, kolacje, śniadania i w ogóle. I robią sobie takie zdjęcia ładne w dużych lustrach z dzióbkami, pięknie ubrane i tak sobie myślę wtedy, what the fuck went wrong? Co jest ze mną nie tak? Coż ja spierdalam po drodze? Nie masz tak czasem, że tak sobie patrzysz na ten świat taki namalowany, myślisz sobie, no to ja nie odniosłam sukcesu w tych definicjach.
No zdecydowanie nie odniosłam <laughs> sukcesu.
A co to jest sukces?
<laughs>
Dla ciebie?
Dla mnie sukces to jest spokój i wewnętrzne zadowolenie. Tak, to jest sukces.
Nie zazdrościsz czasem, jak tam pokazują, że robią zakupy w tych butikach, a przynajmniej torby mają z tych butików. Podobno można kupić na Allegro.
Nie no, ja się inspiruję w ogóle, jeśli chodzi o takie opakowania Chanel, to jest dla mnie klasa. I jasne.
No bo ty dbasz o customer experience tak w ogóle w swoim biznesie.
Tak, ja to mam pierdolca na tym punkcie.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, jakby pytam o to trochę prowokacyjnie, bo ja osobiście czasem myślę sobie, że w moich kryteriach i definicjach mam poczucie, że mam sukces, ale nie wygląda sukces w ten sposób. Właśnie, że masz niezwykle dużo czasu i sobie chodzisz, gadasz i że ten sukces ma koszt. Ten koszt jest bardzo konkretny i za każdym takim realnym sukcesem, realnym w wymiarze finansowym, realnym w wymiarze życiowym, zgodności z wartościami, poczucia satysfakcji, właśnie spełnienia tego, o czym mówisz, że nawet zen nie bierze się z tego, że po prostu któregoś dnia przychodzi do ciebie poczucie, że to już jest ten moment, tylko to wszystko okupione jest ciężką pracą.
Ogromny. Mhm.
A w tej propagandzie sukcesu, która nas otacza, bardzo mało się o tym mówi.
No miałyśmy w ogóle porozmawiać o ofierze. <laughs> Porozmawiajmy o tym zatem. <laughs>
No, bo jak sobie myślę właśnie o definicji sukcesu, to cenię sobie, że żyję na własnych warunkach i nie muszę zginać karku albo naciągać swoich wartości, dostosowywać swoich decyzji do ludzi i organizacji, których nie cenię.
Tak, nie musisz nikomu mówić, że jest zajebisty, tylko dlatego, że boisz się, że po prostu cię wywali z roboty.
Mhm. Albo dlatego, że potrzebuję jego zgody na coś, albo dlatego, że potrzebuję jego pieniędzy.
Tak. Bo ten ból wewnętrzny jest bardzo duży i doświadczyłam tego bólu.
Mhm. Tak?
Tak.
Okej.
Choć no nie ukrywajmy, no, żebyśmy mogły sobie tutaj tak siedzieć, dla niektórych pitolić, tak?
Mhm.
To jednak przez kilkanaście lat musiałaś wiele rzeczy odrzucić, na które mogłaś mieć wtedy ochotę. I ja nie mówię o brylantach, tylko mówię na przykład o wolnej niedzieli.
Mhm. Miałam tak. Pracowałam bardzo często w męskim gronie. Pracowałam w męskich branżach.
Mhm.
Transport, logistyka, elektronika, projekty budowlane i mi się te branże podobały. Ja miałam poczucie, że to, co robię, jest fajne, że to jest ekscytujące, że jakby jestem w branżach, które się rozwijają w tych segmentach, gdzie ja byłam. Natomiast bardzo dużo, bardzo dużo walki, bardzo dużo energii kosztowało mnie bycie kobietą w męskich branżach. Próba ustawiania mnie nieustająco w roli asystentki. Pamiętam, jak pracowałam w takiej firmie, gdzie część kadry była z Białegostoku i słyszałam, to teraz dorośli pójdą poczytać książkę, a ty zrób i wyślij nam notatki z dzisiejszego dnia. Poczytać książkę w Białymstoku oznacza idziemy chlać, a ty, dziewczynko, usiądź do komputera i zrób pracę.
Dorośli. Mhm.
Dodam, że ja w strukturze to w ogóle byłam wyżej od wypowiadającego te słowa w strukturze organizacji. Ale przyzwolenie w organizacji było na to, żeby on się tak komunikował i żeby dorośli mężczyźni poszli pić, a dziewczyna notatki zrobi w tym czasie i roześle.
Mhm.
No właśnie.
I chyba to był jeden z motywatorów do tego i takich momentów przełomowych, kiedy zrozumiałam, że sukces to nie będzie wtedy, kiedy dadzą mi lepszy samochód służbowy, albo sukces to nie będzie wtedy, kiedy zapłacą mi lepsze pieniądze w przelewie miesięcznym,
Tylko wtedy, kiedy nie będziesz musiała już <laughs> słuchać tego pierdolenia.
albo będę mogła go wypierdolić.
<laughs>
I będę mogła dobierać sobie ludzi, z którymi chcę pracować. Zgodnie z moimi wartościami, przekonaniami, nawet jeżeli one są mylne. Jeżeli po prostu będę mogła być w zgodzie ze sobą. I zajęło mi ładnych parę lat dojście do momentu, w którym poczułam, że żyję na swoich zasadach, a chyba rozwój się nigdy nie kończy, więc co jakiś czas odkrywam, że jeszcze coś mogę zmienić i poprawić, żebym miała poczucie spełnienia. Natomiast wtedy pamiętam, że czułam się tak przedmiotowo potraktowana. I to było bardzo trudne. I na wiele, wiele lat to ze mną zostało. Tak samo jak to określenie, że właśnie znalazłam się w jakimś miejscu relatywnie wysokim w hierarchii, bo na pewno przez łóżko, bo na pewno taka młoda nie mogła się tam znaleźć sama z siebie i z pracy swoich rąk, nóg i łba. Całkiem niezłego pośrodku. I zastanawiam się, że całkiem fajna historia, że te takie trudne doświadczenia w dużej mierze oparte o to, że jestem kobietą i że byłam młodą kobietą, teraz jestem kobietą w średnim wieku, nie sprawiły, że znielubiłam mężczyzn.
Ale mogły przecież sprawić, prawda?
Mogły, ale gdzieś tam myślę sobie, że jednak to takie, wiesz, zdrowa relacja z tatą, a fajni mężczyźni w otoczeniu też osobistym, że to wszystko sprawiło, że miałam swoją misję zawodową, ale nie przekuła się ona w takie bycie wrzeszczącą feministką, która mówi, że po prostu kobiety mogą wszystko, a mężczyźni to już nie.
No właśnie.
Tylko wierzę w równość, wierzę we współpracę, wierzę w koistnienie. Nie wyobrażam sobie świata ani bez kobiet, ani bez mężczyzn. Ale wtedy pamiętam, jak z wściekłości po prostu gryzłam poduszkę. Nie, że wyłam w poduszkę, gryzłam poduszkę.
No miałam bardzo podobne historie, ale najśmieszniejsze było to, kiedy właśnie z tych organizacji takich typowo zadministrowanych, tak, przeszłam do branży beauty i bardzo wiele lat, bo myślę, że z 5-6 zajęło mi to, żeby przestać się zachowywać tak, jak na stanowisku dyrektorskim, bo to jest w ogóle niesamowite. Ja jeździłam do tych dziewcząt, które pracują w salonach.
Mhm.
Jeździłam w garniturach, w garsonkach, w szpilkach.
<laughs>
I słuchajcie, i to było tak, że ja bardzo chciałam sprzedawać te kosmetyki i bardzo chciałam się podzielić tą wiedzą, ale nikt mnie wtedy nie słuchał, bo nie byłam swoja i naprawdę wiele lat mi zajęło, żeby w ogóle zacząć inaczej się ubierać, bo ja siedziałam tak, nóżka na nóżkę, rączka tutaj, oczywiście żakiecik.
Nie byłaś swoja. Mhm.
I ja się w ogóle zastanawiałam, dlaczego ode mnie nic nie chcą kupić.
Mhm. Kompletne niedopasowanie i dystans.
To się tak wżarło, tak, że no wiele lat pracy nad sobą.
Mhm. Ja pamiętam, jak dostałam moje pierwsze auto służbowe klasy premium i wtedy sobie pomyślałam, wow! Trochę nawiązując do tego, co powiedziałaś w pierwszym naszym spotkaniu, że musisz zostać dyrektorem, bo wtedy będziesz miała szacunek, tak?
Szacunek, tak.
Ja pamiętam, wiesz, no dziewczyna ze wsi, moi rodzice bardzo ciężko pracowali całe życie, jednak nie przekazali nam żadnego majątku finansowego. Nie miałam oryginalnych adidasów ani oryginalnych jeansów, nie miałam rzeczy z Peweksu. I moi rodzice bardzo chcieli, żebym chodziła do lepszej szkoły w mieście, a nie na wsi, co się udało. Natomiast dzieci z miasta były bezlitosne do dziewczynki ze wsi. I do tego właśnie to niedopasowanie stroju, niedopasowanie kulturowe w pojęciu tych dzieci sprawiły, że było mi momentami bardzo trudno i czasem sobie myślę, że gigantyczną drogę odbyłam, ale też koszt był po drodze naprawdę bardzo duży i takie poczucie niedopasowania.
Ale jak to cię zahartowało?
Tak, na pewno nie byłabym tu, gdzie jestem i nie byłabym tak twarda i silna, gdyby nie te doświadczenia. Natomiast myślę sobie, że wtedy, kiedy dostałam to pierwsze auto służbowe, to przypomniałam sobie tą dziewczynkę z podstawówki i pomyślałam sobie, no widzicie, teraz to ja mam tą furę. Teraz to ja zadaję szyku. A teraz mam 40 lat i myślę sobie, że dopiero kiedy czujesz siebie, rozumiesz siebie, zgadzasz się ze sobą, czujesz swoją wartość i siłę niezależną od atrybutów władzy, to możesz mieć wyrąbane na atrybuty władzy. Ale wcześniej bywa ciężko.
Zdecydowanie.
I że ten sukces, takie gonienie, że to bywa uzależniające, bo kto chce być biedną dziewczyną ze wsi? A kto chce być kobietą, która jeździ w super samochodzie i ma fajne okulary? Takie jakieś filozoficzne dywagacje nam się tutaj zrobiły. To teraz ja cię spytam, a jak to, że masz bzika i pasję do tego, co robisz, wpływa na twoją relację osobistą z twoim ukochanym, z twoim mężem?
No należałoby chyba o to zapytać Pawełka. <laughs>
<laughs> Nieobecni nie mają głosu, dawaj.
A, to też kuszące. <laughs>
<laughs>
Znaczy, te osoby, które mnie znają zawodowo, na pewno nigdy nie pomyślałyby, że mogłabym stworzyć harmonijny związek <laughs> polegający na wzajemnym zaufaniu, trosce i po prostu miłości.
Zaraz powiem, dlaczego się śmieję. No dobra, no.
A ja z Pawełkiem taki związek tworzę i na pewno wiele osób nadal zastanawia się, ile jeszcze tam nam lat zostało, bo przecież <laughs> długo to przecież już nie może potrwać, prawda? Ale to jest piękne uczucie, tak.
Czy próbujesz powiedzieć, że jesteście absolutnymi przeciwnościami?
Myślę, że tak spojrzę, Pawełku, myślę, że tak. Choć mamy oczywiście kilka takich spójności. Lubimy wracać do domu i to jest też ważne.
Mhm.
Paweł jest muzykiem, więc często wyjeżdża w trasy, ale jak tylko pojawia się okazja, że ktoś gdzieś jednak z tego koncertu wraca w stronę centrum Polski, to on z tej okazji korzysta i ja go gdzieś tam przechwycam, więc jest okej.
Czy ty musisz się przestawiać, że z tej kobiety energicznej, takiej, wiesz, walecznej, z pasją, zapominającej czasem w pracy i w projektach o Bożym świecie, przestawiasz się na partnerkę? Na tryb domowy?
Absolutnie się nie przestawiam na tryb domowy, ponieważ ja w domu, no myślę, że również jestem bardzo aktywna. Ja nawet kiedyś nagrałam Pawełkowi taki film, bo denerwuje mnie, jak są te chusteczki wyjmowane. My mamy takie etui, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
W różnych pokojach. I co ja do tego sięgam, to kurde, nie ma tam chusteczki.
<laughs>
I ja kiedyś nagrałam Pawłowi film, że jedną ręką można to wyjąć, tak? Zmienić, zamknąć i zrobić to w kilka sekund jedną ręką. <laughs> I dużo nakładu czasu, no nie potrzebujesz na to. Ale czasami w domu jednak zwalniam. To naturalnie przychodzi.
Mhm. Mhm.
No jak masz miejsce, gdzie czujesz się okej, to przecież wiadomo, że jak przychodzisz do domu, to pierwsze co robisz, to nie otwierasz laptopa, tylko sprawdzasz menażerię, tak? Czy jest coś do jedzenia na kolację, czy psy są wyprowadzone, chcesz troszeczkę się poprzytulać. Dopiero później się zastanawiasz, czy odpowiedziałaś już na wszystkie maile.
Szczerze mówiąc, to wiele lat temu pierwszą rzeczą, którą robiłam po przyjściu do domu, było otwarcie komputera.
Rzeczywiście, jeżeli w ogóle wracałaś do domu, nie?
Jeżeli w ogóle wracałam do domu i często nie chciałam do niego wracać.
<laughs> No i co? I żałujesz, że teraz inaczej wygląda twoje życie?
Nie, cieszę się, że jestem z człowiekiem, z którym chcę być. I przy którym nie muszę być nikim innym, tylko mogę być sobą.
I tak sobie myślę, sama sobie czasem zadaję to pytanie, czy ja naprawdę jestem taka inna w relacji niż kiedy przekraczam, wiesz, próg pracy albo kiedy jestem w trybie Marta w akcji. I myślę sobie, że jestem inna. Artur często się śmieje, że gdyby ludzie wiedzieli, jak ty się zachowujesz, to nikt by mi nie uwierzył. <laughs> Jestem jeszcze bardziej swobodna i porąbana. Ale myślę sobie, że to właśnie wynika z tego, że bycie z człowiekiem, który zna twoje fajne twarze i trudniejsze twarze i przy którym nie boisz się, że się wygłupisz i że powiesz coś niewłaściwego.
Nie trzeba się hamować, prawda?
I nie trzeba się hamować.
No otóż to i to jest piękne.
<laughs> Jest po prostu proste. Ale nie zawsze tak było, bo tak sobie myślę, że miałam w życiu taki mechanizm, że potrzebowałam zasługiwać, wiesz?
Mhm.
Że potrzebowałam być w relacjach, w których zawsze trzeba się starać.
No oczywiście, że tak. No trzeba zasłużyć.
I bardzo uwalniające jest, kiedy po prostu jesteśmy. I czasem jest sielanka, a czasem wcale nie. Ale tak po prostu to jest dobre. I tak sobie myślę, że trzeba mieć odwagę, żeby zrozumieć, że jakaś relacja nie jest dobra. Trzeba mieć odwagę, żeby wywrócić stolik. Bardzo się cieszę, że LiPARIE pojawiło się w moim życiu. To już jest 8 lat temu. W takim sensie, że ja wcześniej byłam klientką LiPARIE, natomiast 8 lat temu kupiłam pierwszy komplet zaprojektowany przez Jolę. I zaczęłam nosić go i prać ręcznie, chociaż nigdy tego nie robię, ale chciałam po prostu nosić go codziennie. I od tego czasu potem poznałam ją, potem dostałam od niej pierwszy komplet bielizny dla relacji. Moja relacja wtedy była w rozsypce, więc oczywiście grzecznie go wzięłam. Nie miałam z nią takiego, wiesz, flow, żebym jej powiedziała, wiesz, ale ja to chyba się właśnie rozwodzę. Więc wzięłam od niej ten komplet dla relacji i tak sobie pomyślałam, a ja kocham golfy. Więc tak pomyślałam, ale gdzie ja mam to nosić? No bo do sypialni to nie. Pod golf? Chuj, będę nosić pod golf. <laughs> I zaczęłam nosić bieliznę dla relacji z samą sobą. I kiedy mówię o tym, że głęboko wierzę, że LiPARIE zmienia życie kobiet i że znam kobiety, których życie zmieniło pięknie o 90 stopni, o 180 stopni, to mówię też o sobie i wiem, że to zwrócenie uwagi na siebie, na swoją kobiecość, na swoje potrzeby, na swoje ciało, na swoją przyjemność Tak czy inaczej zawsze kończy się dla ekosystemu dobrze.
Zdecydowanie.
Bo kiedy czujesz siebie, kiedy rozumiesz siebie, to tylko wtedy masz przestrzeń na to, żeby chcieć zrozumieć drugiego człowieka. A kiedy ciągle jesteś nieusłyszana, nieutulona, nierozumiana, twoje potrzeby nie są poważane, to może i wiesz, zrobisz dobrze facetowi w łóżku, ale to będzie mechaniczne, a nie takie, żeby naprawdę było fajnie. I za to kocham LiPARIE, dlatego LiPARIE jest moją misją. Miałaś swoją przemianę z LiPARIE? Czy zawsze wszystko wiedziałaś?
Myślę, że jak... Tak, oczywiście.
<laughs>
Nieskromnie powiem, że miałam takie kilka lat w moim życiu, że byłam nieomylna. Zawsze, tak. Ja wszystko wiedziałam najlepiej.
Okej.
To ciężkie były lata w moim życiu.
Duży ciężar wiedzieć wszystko najlepiej.
Bardzo. Był ogromny ciężar, który nosiłam, ale powoli zaczęłam sobie uświadamiać, że jednak ja też się mylę. Czasem popełniam błędy, czasem częściej niż tylko czasem. I to mi niesamowicie oswobodziło. I ja pamiętam w ogóle ten moment, kiedy ja zdałam sobie sprawę, że te rzeczy, które dzieją mi się złe, to niekoniecznie jest przez kogoś, tylko po prostu ja jestem tego przyczyną. Było to bolesne, ale niesamowicie odkrywcze i odświeżające. I teraz daję sobie prawo do pomyłek. I myślę, że nawet często popełniam błędy, ale zdaję sobie z tego sprawę.
Zauważyłaś, że jak dajesz sobie zgodę na błędy, to dajesz też więcej zgody na błędy innym?
Ależ tak, ja zatrudniam kilka osób i nawet jak gdzieś nie dojadą, albo nie mogą czegoś zrobić, albo coś nie zrobią zgodnie z rozpisaną procedurą, to absolutnie mnie to już nie dotyka. Umawiamy, tak, dzwonię, mówię przepraszam, umawiamy kolejne spotkanie, jeśli oczywiście druga strona chce nam dać tą szansę.
Świat dalej funkcjonuje. Nikt nie umarł.
Tak, bo czasem nie chce.
Mhm. Mhm.
Ale trudno, nawet jeśli nie chce, to tak miało być. Myślę, że wiele razy się z czymś takim spotykasz.
To zapraszamy kobiety do świata LiPARIE w takim razie.
Zapraszamy koniecznie, bo tutaj dzieją się cuda. <laughs>
<laughs> Tu się dzieje magia. I możemy wam obiecać, że życie nie będzie nigdy takie samo, ale będzie dla was dobre. Bardzo dziękuję, Kasiu.
Dziękuję bardzo i zapraszamy na kolejny odcinek.
Tak jest.